Zimowe sprzęty, gogle, wodoodporne buty, rękawiczki, kominy. Wszystko, żeby iść dzisiaj pojeździć na rowerze. Spadł nam na Łysej śnieg, przywaliło w nocy z piętnaście centymetrów śniegu, ale że mamy weekend, no to się nie poddajemy. Wpadliśmy, odśnieżyliśmy, przygotowaliśmy pięknie miejscówę, wszystkie najazdy w trójkę sobie polatamy. Mam nadzieję, że sobie polatamy, no bo jest, jest ciężko, jest ślisko, ale, ale zobaczymy już za chwilkę. Idę oddać pierwszy lot. Tutaj Kopiko, Kopiko już leci. O, jedzie, jedzie, dobra, pokonał bandę. Banda to najgorszy tutaj element, szczególnie w taki śliski, śliski warunek. Spójrzcie, wszystko odśnieżyliśmy, wysypaliśmy, wysypaliśmy piachem, żeby jako tako nas tutaj, nas tutaj trzymało, ale Kopiko skoczył, także, także coś z tego będzie. Dobra, jak jest, jak prędkość? Jest git?
Trochę wolno jest na początku, ale po bandzie sobie dociśnij i git.
Ale ślisko, bardzo ślisko, czy nie?
Nie, nie jest.
Dobra. To co? Kask na, na głowę, no i dobra, i pojadę sobie za kimś bezpiecznie, prawda, dawaj.
Pociąg?
No i pierwszy locik za chłopakami, zawsze to bezpieczniej. O kurde, trochę ślisko. Ło, ło, cyk. Pykło terek. Pięknie tam na pierwszej, Magórka na lądowaniu uratowała trochę sytuację. Cyk. Tył ja tam lekko do manuala, ale klama poszła. Ale fajnie, prędkości tutaj są, są super, także no polatamy, polatamy.
No, dobre.
O, myślałem, że banda, banda będzie gorsza, a to nawet fajnie, przyczepnie.
Kenda trzyma, Kenda trzymie.
Tutaj, no właśnie, Kenda S B jak żadna inna daje radę. Tutaj jedynie na najeździe na tych tutaj bandkach było dobre lodowisko. Tak, no ja generalnie tutaj się czułem jak, jak moim E cztery sześć na letnich. Co, co?
Mam się teraz jechał szybko.
Yy, trójeczki, rotacje na trzeciej?
No. Tak, tylko że jest odstępy, bo tam wiesz.
No, jak odstępy?
No to dobra.
Ja sobie przyjechałem.
Dobra, dawaj, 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 dawaj. Nagrywam z bliska. O, teraz ja elegancko. Py. Bar, bar. Sia. I o, pośmigło. Pyk. Dobrze jest, fajnie, elegancko. Dobra, łyk tutaj U F O. Mm. Aha, dobry wariat.
Co chłopaki, jakiś X-up może? Wiktor, ty lubisz X-upy, nie?
Nie, ja nie lubię X-upów, ale...
Co, z flipem ładujesz X-a?
Nie, ja sobie zrobię
Ty, Patryk, X-a?
Nie, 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 nie.
one foot X-a.
No, czajcie, bo to jest taka dość ciekawa sprawa. Tutaj jeden spadła bateryjka podczas gadania na temat X-upów, więc jeden przejazd, przejazd się nie nagrał, ale wracamy do góry, więc tutaj przymusimy chłopaków do jakiegoś X-upa, no bo jednak no nie może tak być, że się podstaw nie potrafi, nie robi. To co? Flip X-up myślę, że na rozgrzeweczkę.
Ja nie robię, ja nie robię
To rób, rób.
Bezpiecznie.
tego.
Co, to flip X-up najgorszy, czy który X-up?
Nie, nie. E, Flip X-up.
Tak, flip X-up jest najgorszy, no. To jest śmiercionośna sztuczka.
No, no to... Dobra, to jakie kombo robisz z X-em?
Ja mogę troszkę do X-a.
No też mogę spróbować.
No, to ja sobie tego feralnego flipa z X-em. Cyk, powodzonka z X-upami.
Potonka, potonka.
Cyk. Flipa jeszcze nie było, ale cyk. Ale będzie. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Pyk, X-upior. Flip X-up, pięknie. O, chłopaki, leżą. dwa siedem X-up. Cyk, co tu się wydarzyło?
Ślisko.
Hehe. No, no i zaraz oglądniemy.
A zrobię ładnie.
No, zima jest, to jak ma być nie ślisko? Śnieg. Wreszcie mamy ten zimowy spot i zimową aurę. A nie takie gadanie o zimowym spocie.
A few minutes later.
Dobra, się, się zastaliśmy, była chwila przerwa. Pogadanka, ploteczki starterowe. Co robicie, co robicie?
Sześć to obo.
Cześć sobą, znaczy
Sześć tobo. No to sześć tobo. Solidarnie. Wszyscy. Ło, Patryk daleko. Tobo na drugiej. Cyk, tobo na trzeciej. O, i pi.
Ale umarł na pierwszej.
Proszę? No daleko było, daleko było.
Ale ja nagle copy. No nie mogę nic zrobić, kurwa.
No, warun wymagający, ale fajnie, fajnie.
Zrobiłem na klienta Potter, ała.
O.
Zadany stopy, tak stałem dużo.
Dobra, dzisiaj, dzisiaj będziecie mieli całego vlogasa nagranego z kasku, bo nie będę latał z aparatem. Pojeździmy w ten sobie zimowy warunek, ale w sumie nie jest zimno, nie?
Znaczy
Ciepło.
Jak się jeździ, to nie.
restopy.
No właśnie, jak się nie plotkuje, tylko jeździ, to jest ciepło, ale fajnie. Wreszcie zimowy, zimowy warun. Przysypało nam łysą, ale działa elegancko, jak należy. Ej, tak sobie myślę, że, że teraz pora na jakiegoś tail whipa. Pociąg tail whipa. Będzie pchała tail whip? Łapy ci zmarzły, nie nogi.
No będzie, co ma nie być.
O, i pięknie. No co, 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 whipcok, nie?
Co?
Ciach, a, gorąco nie jest. Ma przestojów. Jedziemy bliziutko. Ło, jak bliziutko, Patryk! O nie! Ło, ło! Nie! Y, tutaj kopnąłem taila, rozdecydowałem się. Ło! Ale tutaj elegancko, elegancko. Na takie lądowanie trójeczkę na pierwszej.
Z whipkiem na trzeciej.
No.
Co, Patryk, robimy trójeczkę na pierwszej?
Nic nie robiłem tutaj.
Nie robiłeś? No ale to dzisiaj fajnie, bo jest ślisko jak na Resiboxie. Wiktor, ty robiłeś.
Ja robiłem, ale ja nie, dzisiaj nie, nie mam, nie mam weny na to.
No. A wy jak myślicie? Na takie śliskie lądowanie? Trójeczkę na pierwszej? Dobry pomysł. Dobra, Wiktor, skoro nie robisz trójki na pierwszej, zrobimy roszady, weźmiesz kamerę, kamerę na kask i ten.
I czyn.
No i... I co? No ja będę robił, pojedziesz za mną, nagrasz. Jakby coś poślizgnęło, Wiktor, to ja uciekam, ja uciekam w prawo, jak coś.
Trzymam kierownicę. W prawo, dobra.
Jak coś, to uciekam w prawo. Dawaj, walimy. A zaraz będzie Kopiko, Kopiko robił, tak sprawdzę, czy się da.
Ja, ja się zrobił.
Dobra, to walimy, Wiktor.
No jedziemy. O, o, no Paweł! Kur, dawaj, dawaj! Ho, ho! Stary, no na drugiej to myślałem, że nie dolecę. W ogóle tak musiałem zgasić.
Nie no. Przywaliłem takiego klincora na pierwszej, za wolno było. Ale zaraz, zaraz powtóreczka i będzie igła, będzie igła. Cyk, nagrałeś Krzysiu Ipkamu?
Ta. Ta.
No, cyk.
Ta.
Mamy to.
Nice.
Cyk. No, to co, teraz trójeczki Patryk na pierwszej w pociągu walimy, nie?
No gdzie?
Idziemy powtórzyć i w ogóle doszedłem do tego, że y, za wolno jechałem, bo pierwszy raz pojechałem nie w pociągu dzisiaj, bo wszystkie linie zresztą widzieliście. Cały czas jeździłem z tyłu. Ja sobie pojadę za Patrykiem. Patryk będzie walił swoją pierwszą trójkę na pierwszej, ale, ale wierzę w niego. Dobra, Wiktor, to jedziesz. Jest trzeci, Patryk robi pierwszą trójeczkę, ja robię za nim. Pewniaczek, normalna akcja. Dawaj.
Cia.
Cyk, cyk. I jedziemy. Cyk, dawaj, dawaj, Wiktor.
Uhu! Ło! Ja, ja, ja się prawie przez ciebie w lądowanie nie zmieściłem. Ty patrz, gdzie ja wylądować musiałem, człowieku, tutaj, tutaj.
Patrz, leży rower wystrzelony. O! Ale gri gripy nieprzykręcane będą się kręciły. Ale co? Coś jeszcze machniemy. Widzicie, warun, warun nie jest łatwy, ale no w Krakowie się nie poddajemy tak łatwo. Po to nam zimowy spot, żebyśmy jeździli cały rok. Więc atakujemy. Chcieliście dirtowy vlog, to macie dirtowo śnieżny vlog. Ostatnio jest dużo skateparku. Ale nie chcecie skateparku, więc nie nagrywam. Ale regularność wróci, spokojnie. Zrobi się lepsza pogoda, zaczną się jakieś też, też wyjazdy, bo jest coś tam w planie. Ale to, to gadanie na inny materiał. Co, dzisiaj jeszcze coś dziabniemy, nie?
No coś można.
No, no to idziemy. Dobra chłopaki, ciemno, ciemno się robi. Jakiś klipek na koniec, jadę na końcu. Co? Bar spinek jakiś, nie?
Trójeczką.
Tripula? No, może i tripula. Pokręcimy.
Cyk. Raz, dwa, trzy, pyk. Piękna sprawa. Cyk, cyk na zakończenie. No i mamy tutaj tripula, tripula na zakończenie. I to tyle. Chcieliście dirtowego vloga? No to mieliście, mam nadzieję, że, że się podobało. Wszystko z kasku, no bo, no bo fajnie pojeździliśmy, wszystko, wszystko w pociągach. I na dzisiaj to koniec.